Dzień dobry, uszanowanko. Dzisiaj chcę Wam przedstawić zarys historii sztucznego światła. Obecnie mamy elektryczność i jak pewnie wiecie, jest to wynalazek dość świeży. Dlatego zawsze zadawałem sobie pytanie, jak kiedyś świecono podczas biwaku? I dlatego na to pytanie odpowiemy sobie w tym odcinku. No nie. Działka to obszar wyznaczony do legalnego relaksowania się na potrzeby wypoczynku. Ale człowiek nie jest taki, żeby przez cały czas leżał do góry brzuchem. Dlatego pokażę Wam, jak ja spędzam czas na działce. Nakręciła się od tyłu, jak teraz schodziłem po schodach?
Tak, jak najbardziej. Tylko wiesz co, jak gdyby to dla pewności zrób to drugi raz.
Ale ja chciałem, żeby to one shot był, wiesz?
No i jest cały czas.
Aha, okej, dobra. Warto by na działce mieć odskocznię od nic nie robienia. Ja osobiście mam wyznaczony swój własny obszar do majsterkowania. I to właśnie w tym miejscu posiadam swój własny wycinek historii sztucznego światła. To, co trzymam w ręku, jest to lampa naftowa Jupiter 1, pochodząca z lat 80. ubiegłego wieku. A były już popularne od lat 70. na wszystkich survivalach. Bo to dzięki Ignacemu Łukasiewiczowi, który wydestylował w 1853 roku ropę i uzyskał naftę, mamy tanie i bardzo jasne źródło światła sztucznego. I dzisiaj chcę Wam pokazać, jak odrestaurować takiego antyka, żeby nam fajnie świecił na biwakach. Na początku wszystko trzeba dobrze wyczyścić, by było czyste i nie posiadało żadnych zabrudzeń. Ważne, by podczas czyszczenia czyścić w sposób miarowy oraz ruchem prawostronnym, który nie wykracza poza obszar obiektu czyszczonego. Lampę należy dobrze rozebrać na pojedyncze pierwsze części. Jest to cel świadomy, który ułatwi nam późniejsze malowanie. Później fajnie, dokładnie czyścimy zdemontowane pojedyncze elementy lampy. Używajmy rękawic. Jak już ogarniemy podstawowe zasady BHP każdego warsztatu, możemy, ale nie musimy przejść do dalszego czyszczenia pojedynczych elementów lampy naftowej.
Uwaga! Praca z chemikaliami. Zaleca się ogólną ostrożność. Odrdzewiacz do metalu to silny środek chemiczny i użycie go może powodować efekty niepożądane, takie jak odkształcenia wiaderka plastikowego. Janusz właśnie pokazuje, czego nie robić podczas procesu odrdzewiania. W powietrzu mogą się...
Chodź, już obiad gotowy.
Zaraz przyjdę. Mogą się unosić opary chemiczne, więc nie pijemy, nie jedzmy przy chemikaliach. Pamiętajmy o zabezpieczeniu oczu i ust. Serio muszę to tłumaczyć? Wszystko trzeba teraz dobrze wyszczotkować. Generalnie dużo szczotkujemy. Najlepiej zrobić to mini szczoteczką drucianą o numerze katalogowym 728 937 9961. Czas na kolejną chemię, tym razem padło na spray do ściągania farby. Znowu zakładamy gogle ochronne, machamy, machamy puszką i psujemy pokrywkę od sprayu. Pryskamy jak ucieczka więźnia z więzienia. Nie. Nakładamy preparat na starą farbę i czekamy, aż farba odpadnie od lampy. Teraz znowu wszystko szczotkujemy, by usunąć starą farbę. I teraz taką lampę zostawimy na chwilkę, żeby się wysuszyło to wszystko. Pójdziemy jeszcze to wodą, tylko przepłuczemy. Chemikalia pamiętajmy, żeby zawsze utylizować na tak zwanym pszoku. Nigdzie nie wylewać sobie w ogródek, bo to nie wróży nic dobrego. Musimy chwilę poczekać i przygotujemy się do malowania. Tad. Najpierw pryskamy, kurde, pokrywamy powłoką o nazwie podkład antykorozyjny. Machamy, machamy, sprayujemy, czyli podkładamy, patrzymy, pocieramy papierem ściernym, by powierzchnia była gładka. Malujemy ruchem lewo oraz prawo górnie od strony prawidłowej do ruchu wskazówek zegara ściennego. Malujemy, malujemy, nie machamy, patrzymy, czy lampa jest gotowa.
Lampa już skończona. No i nasuwa mi się takie pytanie. Czy lampa naftowa to dalej dobre źródło światła? Tak. Pod namiotem czy na biwaku sprawdzi się idealnie, ale w zamkniętym pomieszczeniu no już niekoniecznie. Ze względu na to, że nafta, gdy się spala, wydziela dwutlenek węgla oraz bardzo nieprzyjemny zapach. I będzie trzeba co jakiś czas przewietrzyć mieszkanie bądź pomieszczenie, w którym się znajdujemy. A zimą może być to kłopot. A podczas Armagedonu, patrz apokalipsy, będzie trzeba gromadzić strasznie duże ilości nafty. A przecież my w tym czasie będziemy mieli zupełnie inne zmartwienia, prawda, w głowie. A nie zbieranie jakiejś tam nafty, płynów, czegoś. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Był jak zwykle to odcinek inspirujący historią, który był pełny inspiracji. I oczywiście zapraszam Was na więcej. Zostawcie mi jakąś łapeczkę, jakiś koment, coś, taki sub, jakiś iś. I postaram się więcej tego. No.